Dobry wieczór, witam na moim kanale i zapraszam na czytanie, co w uczuciach w najbliższym czasie. Co w uczuciach w najbliższym czasie? Panna. Panna. Co w uczuciach w najbliższym czasie, panna? No, musimy przetasować, bo karty się plątają. Panna, co w uczuciach w najbliższym czasie, droga panno? Ktoś tu będzie chciał rozliczyć kogoś. Droga panno, wygląda na to, że wy, um, że ty trochę w pogoni za, za, yy, za swoimi pomysłami, za yy, jakąś taką, jakimiś, nie wiem, wiadomościami o stanie posiadania. Mam wrażenie, że czegoś się dowiedzieliście yy, i musicie to rozliczyć z kimś. To jest tak, jakbyście musieli osądzić wasz związek, że, że czas podjąć jakąś decyzję i tutaj jakaś strata y, musi być, musi być dokonane jakieś rozliczenie. Że wy mówi, musicie jakby wziąć sprawy w swoje ręce i surowo je osądzić. Bo przyszłość jest taka, że wy jakby poczujecie, po, poczujecie olbrzymią ulgę, jeżeli rozliczycie się z kimś. Ale tak yy, surowo. Surowo. I dopiero wtedy, jeżeli się z kimś rozliczycie surowo, jeżeli dacie sobie po razie, bo tak to wygląda, z czego jakby wy, wy chyba musicie ten cios wystosować, to dopiero wtedy uwolnicie się od jakichś takich zastałych emocji. Dopiero wtedy poczujecie powiew świeżości. Albo pojawił się w waszym życiu w przeszłości ktoś, z, z tytułu którego macie w tym momencie jakieś problemy, yy, jakiś młody człowiek, kobieta, mężczyzna, yy, może dziecko. Albo wygląda, wygląda mi, hmm, no, wygląda mi na to, że tutaj w waszych uczuciach jest jakieś mm, Albo był jakiś romans i z tego tytułu i, i, i jakby efektem tego jest, jest dziecko zupełnie no, takie powiedzmy pozostawione na uboczu, bo gdzieś tutaj się musi odbyć jakaś bitwa o to. Ale musicie się z tego rozliczyć, bo mam wrażenie, że tutaj był jakiś ewentualnie jakiś romans. Efektem czego jest dziecko, ciąża, dziecko. To dziecko jest zupełnie niewinne w tej całej sytuacji i, i ty musisz wziąć sprawy w swoje ręce i to rozliczyć. W jakikolwiek sposób to rozliczyć, mając na uwadze dobro tego dziecka również. Dobro tego dziecka. Jeżeli jesteś w związku i ten romans wyszedł na jaw i pojawiła się jakaś ciąża, to ty musisz się jakby rozliczyć z tym, uwolnić od tej sytuacji, nie krzywdząc, nie krzywdząc jakby, musisz mieć na uwadze dobro tego dziecka. I to różnie można interpretować, bo jeżeli ty masz rodzinę i tutaj był jakiś romans, w efekcie czego pojawiło się dziecko, no to, yy, to, dzie- to jakby dzieci są tutaj istotnym elementem, żeby, żeby ich dobro stało się dobrem priorytetowym. Ale tu wtedy nastąpi dopiero w przyszłości uwolnienie, dopiero jakaś, <clears throat> jakiś dopiero taki moment, w którym poczujecie się wolni. Jeżeli natomiast jesteście singlami, a tutaj była, był, była jakaś afera dotycząca jakiegoś romansu, być może jakieś dziecko też jest w to wplątane, natomiast to wy musicie wziąć ten miecz w rękę i rozliczyć tą sytuację. Dopiero wtedy poczujecie się uczuciowo jakby spełnione, bądź spełnieni. To to was uwolni dopiero od, od, od jakichś takich negatywnych uczuć, odczuć. To da, da wam wyzwolenie albo zupełnie odcięcie się, albo musicie wplątać się w zupełnie nowe towarzystwo. Ale tych dwojga musicie rozliczyć, którzy się tutaj pojawiają. Musicie po prostu postawić sprawę jasno, albo się od czego zupełnie odciąć, albo po prostu powiedzieć, co macie do powiedzenia. Jaka jest wasza rada? Wy będziecie, radą jest taka, żebyście znaleźli jakieś e, Że w trudnościach waszych znajdziecie siłę. To też jest, rada jest wasza taka, żebyście zadbali o swoje finanse w tej sytuacji, bo, bo to, to co tutaj w tych uczuciach się kroi, to to, żebyście nie pozostali bez grosza w tym wszystkim. Bo tutaj znowu mamy dziecko, albo żebyście wy nie pozostali z dzieckiem sami. Cholera, a może chodzi o to, a może chodzi o to, że wy popadliście w romans, z tego tytułu jakby efektem tego romansu jest dziecko. Przychodzi do was, przychodzi do was w rozliczeniu jakaś, jakaś, jakaś para, jakby, która się dowiaduje o tym dziecku. Wasza przyszłość to jakby uwolnienie się od tej sytuacji, a rada jest taka, żebyście nie zostali goli i wesoli. I weseli. Ta piątka, piątka monet to jest naprawdę karta, która ostrzega przed biedą. Więc waszą radą jest, żebyście w tej całej sytuacji umiejętnie wyszli z tej sytuacji. Bo, yy, bo tutaj chodzi o to, żebyście yy, w tych całych uczuciach, w których jesteście teraz wplątani, żebyście po prostu no, nie stracili na tym. Żebyście zabezpieczyli swoje finanse, zadbali o swoje finanse, bo ja mam takie wrażenie, że nic dobrego wam, wam, wam z tego tytułu nie przyjdzie. Rada jest, rada jest taka, żebyście no, yy, uważali, uważali na tą sytuację. Bo tak jakby to, to wy pozostaniecie, to wy pozostaniecie sami z tym wszystkim. I dobrze by było, żebyście po prostu pomyśleli wtedy o zabezpieczeniu finansowym. Jakimkolwiek zabezpieczeniu finansowym. Albo wam nabruździł ktoś z przeszłości, się odezwał. Ale przyszłość jest taka, że wy się wyzwolicie. Wyzwolicie się z, z, z tej sytuacji. Ale teraz jest jakaś, teraz jest jakaś walka, którą musicie podjąć i musicie się z tym rozliczyć. Energia w tym miesiącu uczucia panna.
Wy musicie yy, zabłyszczeć w tej całej sytuacji. Wy musicie się pokazać z taką silną wolą e, i taką determinacją e, tego, co chcecie uzyskać. Wy musicie jakby zadbać o siebie, pokazać tą siłę taką, e, którą musicie wykrzesać dużo siły. Tu jest energia, która mówi o, o dużej sile. Chyba że może też wskazywać na to, że być może za dużo siły wkładacie w tą całą sytuację. Bo energia jest taka, mm, taka, która mówi o, yy, o eksponowaniu, o takim yy, błyszczeniu. Być może to wy będziecie musieli zabłysnąć. Musi, być może wy będziecie musieli zabłysnąć, pokazać się, e, pokazać się z właściwej strony. To jest energia przyświecająca temu czasowi. To wy musicie pokazać, to wy musicie się pokazać z dobrej strony po prostu. Panna uczucia. Jakby też tu jest taka energia bardzo rodzinna, takiej stabilizacji, takiego zapuszczania korzeni i tego, tego wszystkiego. To tak jakby wam ta energia mówiła, że wy musicie, to tak jak w naturze, wszystko ma swój cykl, wszystko działa według jakiegoś takiego schematu, ale takim, w takim spokoju i harmonii. Ta, ten spokój i harmonia yy, muszą się pojawić. Po prostu wy musicie zadbać o siebie, o najbliższych, o, i też znalezienie wewnętrznej harmonii w sobie. Także tak, tak to, jeżeli chodzi o uczucia, no to, to pokażcie się z dobrej strony, drogie, drogie panny. Tymczasem dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.